Wjechałem tutaj samochodem na swoją posesję Chodu Pruskiego osiem A. No, zagrodzono, klamki powyjmowano, zamki pozakładano, wejść nie, nie, nie można na, na posesję i samochodem już wyjechać do lekarza ani nigdzie nie mogę. Nawet nie, nie, nie mogę wyjść sobie chleba kupić, czy powiedzmy wody, bo wodę, toaletę, wszystko odcięli mi, próbowali prąd, elektrownia się na to nie zgodziła, nie.
Mhm.
No w, w, tej, w tej chwili za pozwoleniem Żmurkiewicza, czyli prezydenta Świnoujścia, postawiono bramę, zamknięto, także ani dojścia, ani dojazdu nie mam. Po prostu czuję się tak jak człowiek w jakimś obozie zagłady, bo, bo jako w obozie to też nie można tak sobie powiedzieć, że w obozie siedzi, bo taki człowiek, który siedzi w obozie, to ma za, zapewnioną toaletę, ma zapewnioną wodę, ma zapewnione jakieś warunki do egzystencji. Jakiej egzystencji to jest obojętnie, ale ja tutaj nie mam nic. A po drugie, ja nie jestem ich obywatelem, nie? Oni uwięzili obywatela Unii Europejskiej.
Którędy dzisiaj pan y, wyszedł z domu?
I dzisiaj wyszłem przez płot normalnie, bo się umówiłem, że na ulicy będę ja i ja i ja i ja, jak raz same stra, stra, strażnicy byli zajęci i powiedzmy nie napadli mnie, bo, to, bo tak to by, by, by napadli, po, pobili. Ale jak raz tam byli zajęci, no to mo, mo, mogłem wyjść.
A którędy przez płot?
Z, z tyłu właśnie prze, przez płot przeszłem, tak, także jestem tu na zewnątrz i mogę teraz właśnie rozmawiać.
Mhm.
Nasza rodzina została tu w Świnoujściu osiedlona w czterdziestym siódmym roku przez P U R i mam podziękowanie z ministerstwa, że jesteśmy jedną z pierwszych rodzin w Świnoujściu, która przyjechała nie po to, żeby było lepiej, żeby krzewić polskość na tych ziemiach.
Mhm.
I ja teraz nie rozumiem, że tutaj od czterdziestego siódmego roku była przyjazdowa moja brama, mam poświadczenie z geodezji, że pod blokiem ta brama jest do trzech i pół tony dla osobowych samochodów.
Mhm.
Tutaj ta brama jest powyżej trzy i pół tony dla straży pożarnej, dla pogotowia tego. W tej,
Ale też między innymi dla pana.
właśnie, właśnie do mnie i, i tutaj.
I proszę powiedzieć, czy pan ma klucze od tej bramy, od tej bramy, czy od tamtej bramy?
Nic nie mam, żadnych kluczy, zamknięto Byłem w mieście, rozmawiałem w mieście, że nawet chciałem się dołożyć do, do tej bramy, bo ja uważam, że jeżeli taka brama by była, to by było bardzo dobrze, bo jest, jest jakieś zabezpieczenie. Miasto oczywiście nie wyraziło zgody, położyło pieniądze, wybudowało drogę, wybudowało bramę, zamknęło mnie. Może to jest związane z tym, że sprawa jest w Warszawie, w Ministerstwie Cyfryzacji i Defryzacji, że Murek, znaczy Murek, pre, prezydent Świnoujścia wziął naszą rodzinę. To jest bardzo proste.
Mhm.
Od tego miejsca tutaj,
Mhm.
co jest to takie zamknięcie, do tego miejsca, tu jak stała właśnie, tu stał garaż, do tego miejsca, to tamten plac i toto należało do naszej rodziny.
Należało? Mhm.
Tutaj jest, było rozgrodzone i ta część, ta część też należała do naszej rodziny. W pierwszej wersji zostało skradzione nam tutaj, bo my zostaliśmy osiedleni, mając sześć tysięcy metrów kwadratowych ziemi tutaj.
Mhm.
Z pierwszej kolejności ukradziono nam trzy tysiące metrów. Później prezydent Świnoujścia Janusz Żmurkiewicz, bo zabrał tą ziemię, pisząc właśnie głupoty. Ja to, to wiem, ale tata tego nie wiedział, że jeżeli tata się nie zgodzi na to, to on zrobi komunalizację i tata nie otrzyma nic. Ja mam, mam jego pisma, mam, mam, mam jego podpisy.
Mhm. Czyli, czyli ten spór już jest od dłuższego czasu.
To jest problem od dłuższego czasu, dlatego może, że to właśnie my zostaliśmy tu osiedleni jako rodzina rolnicza.
Mhm.
I to było rolnicze, nie?
Mhm. Mhm.
Także ta część tu dodatkowo mieliśmy sześćdziesiąt tysięcy, trzydzieści tysięcy, przepraszam, trzydzieści tysięcy metrów kwadratowych na Wydrzanach, gdzie w pierwszej kolejności nam zabrano część, później zabrano resztę, po to, żeby nie było.
Mhm. Mhm.
Jeżeli teraz ja mam pismo Żmurkiewicza, przepraszam, że znów za prezydenta Świnoujścia, bo, bo to jest jednak jakaś szycha, nie?
Mhm.
Tak, że, że po imieniu raczej nie muszę, muszę mówić, nie? To, to przepraszam za to, co powiedziałem, że Żmurkiewicz, prezydenta Świnoujścia, e, mam właśnie pismo, że To jest gospodarstwo rolne. Jeżeli gospodarstwo rolne to jest i tylko gospodarstwo rolne ma tysiąc pięćset metrów, to jest niezgodne z prawem, dlatego że gospodarstwo rolne nie może być poniżej tysiąca metrów kwadratowych.
Mhm. Mhm.
To w, te, w takim razie się zapytuję, jak to jest tysiąc pięćset metrów kwadratowych, gdzie jest reszta, że jeżeli prezydent twierdzi, że, że, że to jest gospodarstwo rolne, czyli resztę została skradziona przez miasto.
Mhm.
Tu trzeba oglądać tę bramę. Jak już mówimy, tu nasza rodzina mieszka od czterdziestego siódmego roku. Wjazdu kiedyś był jeszcze od Piastowskiej, ale że to miasto zabrało teren cztery i pół tysiąca metra kwadratowego, więc od tamtej strony postawiono płoty. Te płoty należą do miasta. Ja nie mogę nic tam zrobić z tymi płotami. I ten wjazd, który tutaj jest, to jest zapewniony przez miasto. W geodezji jest mapka, którą też dostałem, że mój wjazd na tą posesję to jest tędy właśnie dla służb ratunkowych, w ciężkich samochodów to jest tędy właśnie i przez tą zieloną bramę tam na podwórko mam wjazd.
Mhm.
Drugie pod bramą Hołdu Pruskiego osiem jest wjazd, który jest na mapach zaznaczony, kiedy jeszcze ósemki nie było, że wjazd był do Hołdu Pruskiego osiem A. Także ta brama jest zrobiona specjalnie, to jest specyficzna brama na Hołdu Pruskiego, której innej takiej bramy wysokiej nie ma, dlatego że to było kiedyś gospodarstwo rolne. Dlatego my to otrzymaliśmy po wojnie jako gospodarstwo rolne. No w tej chwili to jest wstyd dla prezydenta, że by, by musiał być i, i prezydentem, i, i powiedzmy tym ze wsi, no jak on tam się nazywa, co, co, co dowiaduje wioską lub kogoś właśnie wstawić. Także że, że, że to by było dla, dla niego przynosiło wstyd, że, że takie coś istnieje.
Mam, mam rozumieć, że ta brama, co tam jest, ta zielona, z tą skrzynką białą, to jest pana wyjście i wejście.
Tak? Tak.
Tu są trzy bramy, dwie na zewnątrz, jedna od budynku i pan mieszka tu w tym białym budynku wewnątrz tego e, kwartału.
Kwartał, tak, tak.
Y, czyli pan wychodzi tylko tą bramą?
Tą bramą tylko mogę wyjść tutaj, Na zewnątrz, ale już dalej nie mogę wyjść, dlatego że brama, w...
Tak? Nie ma pan kluczy po prostu.
kluczy nie mam, po, po prostu uwięziony jestem.
Mhm. Czy jest pan uwięziony, można powiedzieć? Aha. I to jest jedyna droga, którą pan wchodzi, wjeżdża i wyjeżdża. To jest ta zielona brama.
Tak. To, to jest tylko ta zielona brama, dlatego przyjechałem do Świnoujścia, żeby pozapłacać wszystkie rachunki związane z tą posiadłością.
Mhm. Mhm.
Wjechałem samochodem. W tym czasie bramę postawili, zamknęli mnie. Ja w, w ogóle wyjechać ani do lekarza, ani nigdzie nie, nie mogę. Nawet żeby chleb sobie kupić, to też nie mogę. M- muszę kombinować, czy powiedzmy ktoś mi podrzuci chleb, do, zadzwonię do znajomych, to mi przez płot chleb rzucą. No to, to, to przepraszam, to, to jest gorzej jak z psem, którego się traktuje. A to jest traktowanie ludzi z Unii Europejskiej. Niemcy są największym płatnikiem, który daje pieniądze do Unii i teraz za te pieniądze, moje pieniądze, są wyremontowane te piękne domy na chodu pruskiego, gdzie tablice wiszą z podziękowaniem, że Unia Europejska pieniądze dała, czyli moje pieniądze dali po to, żeby prezydent Świnoujścia zbudował obóz. Bo, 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 bo to tak, tak, tak można powiedzieć, to jest obóz Świnoujścia prezydenta Żmurkiewicza.